Rok pierwszy naszej ery to symboliczny początek kalendarza, którym posługujemy się do dziś. W rzeczywistości w tym czasie nikt nie miał świadomości, że zaczyna się nowa era. Podział na przed i po Chrystusie wprowadzono dopiero wiele wieków później, w VI stuleciu, za sprawą mnicha Dionizego Małego. W tym okresie najpotężniejszym państwem świata było Cesarstwo Rzymskie, rządzone przez cesarza Oktawiana Augusta. To właśnie on po latach wojen domowych umocnił swoją władzę i przekształcił Rzym w cesarstwo. Jego panowanie przyniosło tak zwaną Pax Romana, długi okres pokoju i stabilizacji, który sprzyjał rozwojowi gospodarczemu, kulturze i handlowi. W Egipcie, będącym wówczas rzymską prowincją, rozwijała się Aleksandria, centrum nauki i kultury. Biblioteka Aleksandryjska gromadziła niezliczone zwoje, a miasto było miejscem spotkań uczonych z całego świata antycznego. W Chinach trwały rządy dynastii Han, jednej z najświetniejszych w historii tego kraju. Cesarz Ping panował, choć faktyczną władzę sprawowała regencja rodu Wang. Rozkwitał jedwabny szlak, łączący Daleki Wschód z Bliskim, a także z Rzymem. W Indiach rozwijały się wpływy buddyzmu i hinduizmu. Królestwa Dekanu i północnych Indii podtrzymywały kontakty handlowe z kupcami z Azji i świata śródziemnomorskiego. W tym czasie Palestyna znajdowała się pod rzymską okupacją, rządzona przez lokalnych królów zależnych od Rzymu. To właśnie w tym regionie, według tradycji chrześcijańskiej, miały wkrótce rozegrać się wydarzenia, które zmienią historię religii. Rok pierwszy naszej ery nie przyniósł jednego przełomowego wydarzenia, lecz jest symbolem początku nowej rachuby czasu. To granica, która dla nas wyznacza początek historii po Chrystusie. A ty, jak myślisz, czy wybór akurat tego momentu na początek naszej ery był przypadkiem, czy świadomą decyzją twórców kalendarza?